You cannot benefit from globalization and at the same time think that climate change will not affect you at all.
Nie można czerpać korzyści z globalizacji i oczekiwać, że zmiany klimatyczne nie dotkną nas wszystkich.
So this is not just morally unacceptable, it's plain stupid.
Moralnie jest to niedopuszczalne. To głupota.
Creemos, y es importantísimo, que la lucha por el cambio climático empiece en los territorios propios, pero que tiene que ser expandida y tiene que juntarse con otras luchas a nivel mundial.
Wierzymy, że batalia przeciwko zmianom klimatycznym zaczyna się we własnym kraju, ale trzeba ją rozszerzyć na cały świat.
If we lose Yasuni to the oil, we more or less lose hope of a new way of protecting the climate.
Jeśli stracimy Yasuni z powodu ropy, to w zasadzie umrze nadzieja na nowy sposób ochrony klimatu.